Pokrój białe pieczarki, tak jak widzisz. Następnie pokrój jedną małą cebulę, tak jak widzisz. I następnie pokrój szynkę ulubioną w kostkę, tak jak widzisz. Dalej na rozgrzaną patelnię daj trochę oleju i daj całą tą pokrojoną cebulę. Następnie cebulę posyp jedną szczyptą soli i duś ją na patelni przez kilka minut, tak żeby zmiękła. Na lekko podduszoną cebulę dodaj wszystkie skrojone pieczarki. Następnie posyp teraz pieczarki dwoma szczyptami soli, tak jak w przypadku cebuli, szybciej pieczarki zmiękną, ok? I duś te pieczarki tak długo, aż one stracą swoją objętość, będą dużo, dużo mniejsze. Po kilku minutach będzie wyglądało to tak, widzicie? Także to już jest moment, kiedy wyłączamy gaz, pieczarki są gotowe, są bardzo dobrze uduszone. No dobra, pieczarki mamy zrobione, przechodzimy do bagietki. Ja tutaj mam bagietkę włoską i teraz co robimy? Przekrajamy sobie bagietkę na taką długość, jak nam odpowiada, ok? I później jeszcze raz przekrajamy bagietkę na pół. Dalej, bierzemy masło i teraz każdą bagietkę przekrojoną na pół smarujemy masłem. Na posmarowane bagietki masłem kładziemy teraz szynkę. Teraz kładziemy ser i ja tutaj użyłam ser mozzarella. Pamiętajcie, że jak będziecie kłaść ten ser, to właśnie tak przyklepcie, żeby było jak najwięcej, żeby się dobrze to wszystko trzymało.
I nadeszła chwila, kiedy na to wszystko kładziemy uduszone pieczarki z cebulą. No i pewnie myślicie, że to koniec. Nie, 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 nie. Teraz, kochani, dodajemy sobie na to wszystko kukurydzę z puszki. Zapiekanki przekładamy teraz na blaszkę wyłożoną papierem pergaminowym i teraz już na sam koniec na zapiekanki układamy sobie pokrojonego pomidora. Zapiekanki gotowe. Teraz nagrzewamy piekarnik na sto sześćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza i do nagrzanego piekarnika wkładamy zapiekanki na dwanaście minut. Po dwunastu minutach wyciągamy pyszne i gorące zapiekanki. <laughs> Uważajcie, bo one będą naprawdę gorące. Dodajemy sobie na zapiekanki ketchup, bo przecież musi być ketchup. No ja sobie nie wyobrażam, żeby ketchupu nie było na zapiekankach, prawda? Ale to nie koniec. Dodajemy sobie również sos o nazwie Blue Cheese. Jeżeli takiego nie macie, no to użyjcie majonezu lub innego sosu, którego lubicie. I na sam koniec posypujemy zapiekanki posiekanym szczypiorkiem lub zieloną cebulką. Życzę Wam smacznego.
A jeżeli masz ochotę poznać przepis, jak zrobić sos o nazwie Blue Cheese, to napisz w komentarzu. Buziole!